Witam Was bardzo serdecznie, widzowie, w takim odcinku informacyjnym. Chcę wam coś powiedzieć. Co przed wami ukrywałem, ale wiem, że wiele osób pewnie wie, o co mi chodzi. A jak nie wiecie, to co się dowiecie na tym filmie. No wiele osób wie, jaką mam chorobę. <laughs> A no, że nie potrafię na przykład, widzowie, czytać. Zawsze sobie, jak ktoś do mnie pisze, zawsze sobie wklejam w tłumaczu. A jak na przykład coś napisać, to sobie po prostu tego używam sobie po prostu. Jak chcę coś napisać, tak sobie pomagam po prostu, bo mam nie wiem, trudno mi jest po prostu pisać i no. I pamiętam, że kiedyś, jak kiedyś robiłem live'a, to jeden widz się zwyzywał mnie za to, że używam tłumacza. Pamiętam, że wtedy mój moderator go zbanował. Bo tragedia, bo nieładnie wyzywać osób niepełnosprawnych, to jest... A znam wiele osób, znam wiele youtuberów, którzy wyzywali osoby niepełnosprawne i był taki jeden youtuber, który wyzywał osobę niepełnosprawną, ale nie jestem pewien, jak to było. I chyba trafił do więzienia, nie wiem, coś takiego było. Jeszcze był w telewizji. No, także chciałem widzowie wam to powiedzieć. Chcę być po prostu szczery z wami. I też dużo się u mnie w życiu wydarzyło. Nie chcę wam sobie tego mówić. Pewną osobę mam fajną bardzo, która mnie rozumie. I w ogóle pozdrawiam tą osobę bardzo serdecznie, cieplutko. No i właśnie nie wiem, co zrobić, kurde. Czy nagrywać sobie jeszcze na YouTubie, czy już odejść z YouTube'a, bo pamiętam, że jak kiedyś odeszłem z YouTube'a, to wiele osób się popłakało i się zrobiło smutno, że taki fajny YouTuber odszedł z YouTube'a. I właśnie nie wiem, co zrobić. Też zostawcie na sam starcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale dla zasięgu. I zostawcie jakiś komentarz po sobie fajny. Pamiętam, że jak kiedyś na filmie powiedziałem, że to, no, że jestem osobą niepełnosprawną, to jeden komentarz był: współczuję ci choroby. Też dostałem komentarz: nie przejmuj się, Kubuś, hejterami. Nagrywaj, nagrywaj więcej odcinków, bo widać, że lubisz to robić. No sprawia mi to radość, nagrywanie. I no. I też w ogóle był taki widzowie jeden youtuber, który też miał chorobę. Ale on miał chorobę nieuleczalną, zanik mięśni. I też nagrywał. On to wszystko, kurde, sam robił. On to wszystko sam robił. Te wszystkie miniaturki. I pamiętam, że jak ja lubiłem tego youtubera oglądać, pamiętam, że jak odszedł, już go nie ma na tym świecie, bo choroba mu nie pozwalała nagrywać. To się popłakałem, bo mi się smutno zrobiło. A dużo osób, dużo, dużo, dużo też miał hejterów, dużo osób go wyzywało za głos, że ma tak niski głos, czy coś takiego. No i <laughs> no.
No i tak to właśnie jest. No w sumie takie jest życie. Co zrobić? Kiedyś też miałem taką sytuację, że ja już nigdy w życiu nie dam kamerki na odcinku. Ktoś chyba se, kiedyś taki głupek zrobił taką rzecz. Zrobił se, nie powiem nawet tego. No moją twarz ustawił na swoim profilowym. Kiedyś taka osoba. Bo ja kiedyś nagrywałem z twarzą, ale już nie będę nagrywał z twarzą, bo nie. Napiszcie mi widzowie w komentarzu, co myślicie o tym, swoje przemyślenia. No szczerze nie wiem, co o tym myśleć. No. A wiem, że wiele osób lubi oglądać moje filmy, lubi mnie. Bo ja z charakteru jestem taką osobą miłą, pomocną. Nikogo nie wyzywam, nie biję. I też dostawałem komentarze, czy chodzę do normalnej szkoły, czy ach, ja chodzę do specjalnej szkoły. Nie powiem wam gdzie, to jest moja prywatna sprawa. Też nie chcę w sumie dużo rzeczy prywatnych mówić, bo nie chcę. No. Jeszcze może będę kończył, bo się już rozgadałem się. Także widzowie, komentujcie, subskrybujcie, zostawiacie łapeczki w górę i napiszcie mi jakiś komentarz, co myślicie o tym.